Siemanko widzowie, dzisiaj nagrywamy z symulatora burgerów, a dzisiaj jest ze mną
Siema, to ja Oliwier.
Siemanko. Ja mam taki symulator burgerów. Niestety na początku, jak nagrywałem to, jak chciałem nagrać trochę już, to mi się przestało nagrywać. No i musimy od nowa nagrywać to, ale wszystko działa, więc nie będę przedłużał.
A, tam leży.
A, dajcie lajka, subskrypcję na kanale Oliwiera i moim. I to ogólnie jest ostatni odcinek w tym roku. Tak. Teleport. Hmm.
Czy już masz tego czy
Też dajcie widzowie łapeczki w górę, bo jestem trochę chory.
Po... Dziękujemy wam, jak byliście z nami przez ten rok.
Tak.
Dziękujemy.
Dziękujemy wam.
My już, już kilka dni temu miał już rok minął od tego, jak nagraliśmy.
A u mnie no to prawie rok minął. Bo w lutym będę chyba obchodził, czy tam, nie pamiętam już.
Nie wiem,
Yy, będę obchodził po prostu rocznicę mojego kanału. No. Jaki chory jestem. No, mam zatkany nos. Ale dobra, nie będę gadał o tym. I co?
czy drogi Oskarze, chcesz mówić widzom?
No. Co?
No widać, że masz mięśnie. Znaczy polecam wam wejść do mojej grupy na Robloxie.
No, widać. Jestem prawdziwy pudzian.
Polecam wam. Tam są bardzo dobre koszulki i jeszcze do tego, jak ktoś będzie za jakąś grę grać i ktoś wygra kilka rund, dostanie ode mnie Robuxy.
Tak. Nie wiem, czy będzie ciebie słychać. To jakby co, no to dam linka w opisie do tej grupy.
Siema widzowie.
Ło, jaki wielki hamburger już masz.
Mam wielkiego burgera. Będę mieć jeszcze większe.
A teraz idę sobie kupić bułki. O.
Półki kupicie, okej.
O, diamenty dostałem trzy.
Ja mam już pięćdziesiąt miejsca. Czekaj, czy ta kraina nam się otworzy? Tak, wiedziałem.
Siema. Ej, gdzie mnie? O. Aha, bo to trzeba skakać po tym, po kamykach.
A potem, potem i pomoc. Nie?
<laughs> A ja skoczyłem. O, piętnaście coinów dostałem.
Dziękuję.
Fajnie.
Mostek zabija.
Aha, a ja tam wchodziłem jakoś. O, ja już wiem jak. No, co?
My mamy skoczyć.
No nie. Jak ja to przeszedłem? Chyba trzeba tam na lilię wskoczyć.
Nie, Lilia też dopiero.
Jak tam wejść? O nie.
No nie. Jakimś to sposobem da się to.
No da się, ale... Patrz.
Ja?
O kurde. Ej, to jest trudne nawet.
Chyba trzeba skoczyć na ten oto kamień, o ten.
Aha. Ja myślę, że tu jest, patrz, yy, jakieś przejście czy coś. Nie wiem. Dobra. Idę sobie kupić nowe rzeczy do burgera. Sałatka. I teraz... Nie, to są ogórki.
Dobra.
I teraz cebulę. O, tam jest jakieś obby. Trzeba mieć pięć rebirfów na to. Dobra. Hmm. Zaraz sprzedaję tego burgera. Ile już trwa odcinek? A, sześć minut dopiero.
Mak.
Jak mnie cicho słychać, widzowie, piszcie w komentarzach.
No.
No Boże, nie mówcie, jak trzeba po kolei. Nie. To jest najgorsze.
Ty, Wojan jest w topce.
Nie.
Ja zaraz będę miał cebulę.
W ogóle też.
Za ile rebirth jest? Ło, za sto tysięcy.
Spróbować. Za drogie. A to weźmiemy bułkę. Muszę sprzedać, będzie nowy projekt. Jak myślę. To już mam.
O.
Tak, wiedziałem.
Ło, trzysta czterdzieści dwa kasy.
Jest czarna bułka.
Plus. Aha. Uuu. Będę musiał się, widzowie, ubrać, bo mi zimno będzie. W Robloxie.
Się udać w moją koszulkę.
Ha.
Na moim drugim koncie kupiłem sobie.
No.
Sprzedałem sobie za sto pięć. To jest fajne, jak macie grę.
Ale że ja mam Bloxy Cole.
No to masz Bloxy Colę, która jest rzadka.
Spider Cole.
Zaraz nie, ją nie da się zdobyć. To się tak nie jest.
O, idę sobie kupić nową bułę.
Dobra, jakiś ciężki jest ten ale grać.
Ło.
Uwaga, idę do sklepu. dwieście, okej.
Ogólnie... O kurde, nie. Miałem coś powiedzieć, ale... Niestety nie.
Będę zostawić tylko... A, będę. Nazbieram po prostu dwieście okej. Wow.
Idę sobie kupić trochę miejsca, żeby miał więcej. Hmm. To. To. No i tyle.
Gdzie tutaj są? Doganiam cię, Oski, tylko mówię.
Dobra.
No dawaj, dwa, trzy.
Patrz, jaki mam talerzyk.
Piękny.
Dziękuję.
Cebula. Helikopter, helikopter.
Helikopter, helikopter. <laughs>
No dwa tysiące subów, pokażę twarz. Nigdy to nie wbijecie.
No.
Ja ci mówię, oni wbiją to i ja będę się stresować.
Ja mam sto miejsca na talerzu.
Na miejscu? A ja mam pięćdziesiąt.
No. A ja mam sto.
Super. Teraz idę zobaczyć, za ile jest miejsce. Tam zadania.
Idę zrobić Candyland obby. Chodź ze mną, bo też masz już tyle. Aha.
Będzie znowu ten
Co? Tu trzeba wskoczyć.
Nie na to. Ja tak robię. Wiedziałem.
Ja myślę, że tutaj. O, tak.
No za... Nie!
Nie!
To ja
Co?
Kurde. Dotknąłeś pewnie przez przypadek. Tak, musisz po prostu się rozbiegać. Żelek cię nie zabija, skaczesz tu, idziesz tu, tu, tu.
A gdzie mam teraz wejść? Na czekoladę?
Gdzie ty jesteś? Nie, po prostu na to, no możesz na tą czekoladkę, nie tą cze- A możesz? Czekaj. Boże, jakie to jest głupie.
Mm. Aha. Można tu wskoczyć, fajnie. Tu się da? Tak. Nie.
Na na tego. Tego pewnie. Jak ty walczysz? A masz dwie drogi.
O!
No.
Jest!
Tak. Uh, mamy to.
Dobra, ja wyjdę z tego obby teraz. No i możemy już skończyć ten odcinek, bo minuta została. Więc pa, pa widzowie.
Nie, nie, nie.
Niam, niam, niam. Pa, pa.